Dzisiaj kolejna historia od środka prosto z gabinetu gastroenterologa. Przyszedł do mnie pacjent, pan, senior w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat, w doskonałej kondycji fizycznej. Do tej pory bez żadnego leczenia. Więc zapytacie, po co przyszedł do gastroenterologa? Ano, z dwóch powodów. Po pierwsze, to był dyskomfort w lewym dole biodrowym. Coś go tam od czasu do czasu ugniatało, coś mu tam przeszkadzało, czuł takie dolegliwości bólowe, które po jakimś czasie samoistnie mijały, albo na przykład po przyjęciu leków, em, przeciwbólowych czy leków, em, rozkurczowych. Do tego pana niepokoiło incydentalne krwawienie z odbytu. E, zgłosił się z tym do swojego lekarza rodzinnego, który wykonał mu podstawowe badania i skierował do poradni chirurgicznej celem oceny, czy przyczyną krwawienia nie są hemoroidy. W podstawowych badaniach, które mój pacjent miał wykonane, to było U S G jamy brzusznej, w którym nie było absolutnie żadnych odchyleń od stanu prawidłowego. To była prawidłowa morfologia i C R P. Pan miał to, co mnie osobiście zaniepokoiło, słuchajcie, poziom żelaza w dolnej granicy normy. Tam nie było żadnej strzałki do dołu, natomiast wyraźnie ten poziom żelaza zbliżał się do dolnej granicy normy. I tak samo było z poziomem witaminy B dwanaście i kwasu foliowego. Tutaj pacjent miał bardzo dobry poziom witaminy D, gdyż był, że tak powiem, świadomym pacjentem i przyjmował jakby dawki suplementacyjne adekwatne do jego potrzeb, a poza tym sporo przebywał na dworze, ponieważ był osobą aktywną fizycznie, lubił dużo spacerować, więc tutaj kontaktu, że tak powiem, z naturą i z, z naturą i ze słońcem miał, miał sporo. Pacjent nie miał żadnych chorób przewlekłych, nie miał również żadnych, nie przyjmował na stale, na stałe żadnych leków, podstawowe suplementy, witamina D z K dwa, kwasy omega, magnez, cynk, co tam potrzebował w danym momencie, co uzgodnił ze swoim lekarzem. Jednak nie były to jakieś wielkie suplementacje. Więc słuchajcie, to co mnie zdziwiło, pytając pana, to po pierwsze, że nie miał do tej pory wykonanych żadnych badań, tym bardziej, że w Polsce jest dostępny bezpłatnie i bez skierowania program badań przesiewowych w kierunku raka jelita grubego, który obowiązuje i który jest dla pacjentów od pięćdziesiątego do sześćdziesiątego piątego roku życia i serdecznie Was zapraszam do zapoznania się z warunkami programu. I jeśli stwierdzicie, że chcecie się zbadać, to zgłoszenia się do ośrodka, który takie badania wykonuje. Pan w swoim zasięgu zamieszkania miał dwa takie ośrodki, jednak ani w trakcie konsultacji z lekarzem rodzinnym, ani chirurgiem i nigdy wcześniej takie badanie nie zostało mu zaproponowane. Zapytałam również o wywiad rodzinny i on również był ujemny. W pana rodzinie nikt nie chorował z powodu przewodu pokarmowego, z powodu jelita grubego. Więc pacjenta, i to dowiecie się w dalszej części tego odcinka, zakwalifikowałam do badania. Pamiętajcie, że to, co Wam opowiadam, to jest film edukacyjny i nie możecie tego traktować jako poradę medyczną. To są dla Was przykłady z życia wzięte. I pamiętajcie, że mam dla Was sklep z e-bookami, gdzie na stronie w w w kropka poradnik gastrologiczny kropka p l znajdziecie e-booki pełne praktycznej wiedzy, pełne porad dla osób z problemami z przewodem pokarmowym od gastroenterologa dla pacjentów, więc kto potrzebuje, ten korzysta. I słuchajcie, oczywiście, że zaproponowałam panu wykonanie kolonoskopii. To było pierwsze badanie, które przyszło mi na myśl. Pacjent zresztą po zaproponowaniu tego badania przyznał się, że poczuł ulgę, bo rozmawiał wcześniej żoną, z żoną na ten temat i ona go wsparła w decyzji, że gdybym zaproponowała kolonoskopię, to jak najbardziej on takie badanie chciałby wykonać. Więc umówiliśmy się tutaj w dosyć takim szybkim tempie na badanie. I słuchajcie, ja powiem Wam jakby tak wstecznie na temat kolonoskopii, ponieważ ja doszłam endoskopem do kątnicy i wycofując się najpierw zobaczyłam właśnie uszypułowanego polipa. To jest szypuła, to jest głowa polipa. Usunęłam tego polipa pętlą diatermiczną, czyli przy użyciu prądu i odzyskałam go do badania histopatologicznego. Ten polip okazał się być gruczolakiem cewkowym z dysplazją stopnia małego, więc żadna groźna zmiana. Wracamy z powrotem. Tu mamy prawidłową śluzówkę jelita grubego, słuchajcie. Różowa, lśniąca, gładka, z prawidłowym rysunkiem naczyniowym. To są tutaj te takie wzorki, takie marmurki. Tu mamy fałdy, tak, czyli to tak to właśnie wygląda. Te białe kropeczki to są odblaski od światła aparatu, które świadczą o tym, że mamy tutaj prawidłową warstwę śluzu.
Kolejne, czyli zystępnica i na kolejnym zdjęciu znajdujemy się w esicy. W esicy znalazłam uchyłki różnej wielkości, niezbyt ich było wiele, były one niezmienione, ale mogły dawać panu właśnie ten dyskomfort w lewym dole biodrowym. To gniecenie, to pobolewanie, to uczucie wzdęcia, e, takiego właśnie nieprzyjemnego i które czasami samoistnie się wycofywało i mogło wtedy dojść właśnie do przytkania takiego uchyłka albo do jego dużego podrażnienia. Więc tutaj myślę, że przyczyna pierwsza dolegliwości, tych pierwszych zgłaszanych dolegliwości została od, jakby odkryta i zauważcie, kolonoskopia jest badaniem, gdzie na przykład w U S G nic nie było widać, ale przyczyną realną problemu było to, co zostało znalezione na zagięciu odbytniczo-esiczym. Zobaczcie, to jest zmiana nowotworowa, która zajmuje sporą część jelita. Tutaj mamy te czerwone, czerwone plamy i stąd właśnie pacjent miał anemię, tak? To jest przyczyna krwawienia. I jeśli chodzi o właśnie tę zmianę, pacjent został skierowany, z tej zmiany zostały pobrane wycinki do badania histopatologicznego, które potwierdziło proces nowotworowy. Był to gruczolakorak, więc słuchajcie, pacjenta szybciuteńko skierowałam do ośrodka chirurgii onkologicznej, gdzie wykonano badania uzupełniające, między innymi tomografię i pan został zakwalifikowany właśnie do laparoskopowej przedniej resekcji esicy i górnej części odbytnicy, czyli operacja laparoskopowa bez otwierania powłok brzusznych, mało inwazyjna, tutaj wykonana w doświadczonym ośrodku, więc wszystko odbyło się sprawnie. Przebieg zabiegu bez powikłań, pacjent bardzo szybko doszedł do siebie, ponieważ jest to rodzaj zabiegu mniej traumatyzujący jamę brzuszną i pacjenci dochodzą do siebie szybciej, ale słuchajcie, pamiętajcie, że do tego zabiegu kwalifikują chirurdzy, chirurdzy onkolodzy doświadczeni w tym zabiegu, więc to nie ma tak, że pacjent by chciał, tylko jeśli się pacjent zakwalifikuje, to będzie miał wykonany tego typu zabieg, więc nie mylimy tutaj ścieżki kwalifikacyjnej, tak? Przebieg, tak jak mówiłam, bez powikłań u pana nie znaleziono żadnych zmian groźnych poza jelitem, więc tutaj również nie miał dodatkowego leczenia, skończyło się na resekcji chirurgicznej tego odcinka jelita.
I pacjent u mnie zjawił się na kontrolnej kolonoskopii. No i jeśli chodzi o to badanie, no to dotarliśmy sobie do kątnicy. Tutaj mamy piękną zastawkę krętniczo-kątniczą, czyli połączenie jelita cienkiego z jelitem grubym. Tu mamy dno kątnicy, jak najbardziej prawidłowe. Jeszcze we wstępnicy znalazłam takiego małego polipka, około trzy milimetry, usunięty pętlą, polip hiperplastyczny, więc zupełnie niegroźny. No i doszliśmy do miejsca, w którym wcześniej było widać zmianę guzowatą. I słuchajcie, teraz mamy tutaj zespolenie pooperacyjne, tak, które jest gładkie, które jest szerokie. Nie ma tutaj absolutnie żadnych cech wznowy miejscowej. Jeśli przypominacie sobie ten właśnie niemiły dla oka obrazek, tak, to tutaj mamy już po operacji. Te tu miejsca takie małe, ciemne kropeczki, to są staplery, które pozostały tutaj w ciele i słuchajcie, wszystko zakończyło się bardzo dobrze dla pacjenta. Jego postępowanie pooperacyjne to utrzymanie dobrych nawyków dotyczących diety, dieta typu niskowęglowodanowego, dieta przeciwzapalna, odpowiednie nawodnienie, regularny wysiłek fizyczny. Nie musiałam pana do tego zachęcać, ponieważ po zabiegu on bardzo szybko doszedł do siebie, odzyskał jakby prawidłowe parametry krwi, poziom żelaza wzrósł, on się czuł mocniejszy i bardzo fajnie proces rekonwalescencji po zabiegu tutaj przebiegał bez żadnych zakłóceń, ze wsparciem żony i rodziny, więc bardzo się to wszystko fajnie skończyło. No i pan tutaj wszedł w nadzór onkologiczny, zalecony i tutaj nadzorowany przez poradnię onkologiczną. Pacjentów czy osoby zainteresowane wiedzą o raku jelita grubego, o postępowaniu przed operacją, na temat leczenia i po operacji. Tutaj właśnie na playliście o chorobach jelita grubego macie te trzy odcinki. Ja linki do nich również postaram się zamieścić w opisie tego odcinka. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszystkie postawione kawy. Są dla mnie dużym wsparciem, za oglądanie, za komentowanie, lajkowanie. Słuchajcie, niesamowite wsparcie od Was płynie w moją stronę, więc bardzo Wam wszystkim za to dziękuję i widzimy się, słyszymy się w kolejnym odcinku, gdzie opowiem Wam kolejną, myślę, bardzo ciekawą historię właśnie z życia wziętą, której finał właśnie był związany z badaniami endoskopowymi. Więc trzymajcie się, cześć, pa pa.